Twój podwykonawca zrealizował pracę w standardzie panie, kto to panu tak zepsuł. Jesteś na niego skazany? Niekoniecznie. Prawo daje ci możliwość wprowadzenia nowej firmy na koszt tego podwykonawcy. Tylko musisz zachować przy tym odpowiednią procedurę, żeby nie zostać sam z rachunkiem do opłacenia. O tej procedurze opowiem Ci właśnie w tym nagraniu. Dlaczego masz mnie słuchać? Nazywam się Łukasz Mróz, jestem radcą prawnym, prowadzę kancelarię prawną, w której pomagamy firmom budowlanym w pozyskiwaniu, realizowaniu i rozliczaniu kontraktów budowlanych. W problemach z wykonawstwem zastępczym też pomagamy. Jeżeli chodzi o wprowadzenie tej procedury wykonawstwa zastępczego, interesuje Cię szczególnie jeden przepis. Artykuł 636 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego pojawi się gdzieś tutaj na ekranie, ale żeby nie przynudzać Cię prawnikowaniem, powiem Ci, że ogranicza się on do trzech kroków procedury trzystopniowej. Pierwszy krok to fuck up po stronie Twojego podwykonawcy. Po nim, zgodnie z zasadami Sir Newtona, jak była akcja, następuje reakcja. Tą reakcją jest Twoje odpowiednie wezwanie podwykonawcy i trzecim, finalnym krokiem są konsekwencje. Tak jak u Dostojewskiego była zbrodnia i kara, tak tu jest zbrodnia i wykonawstwo zastępcze. A teraz rozrysujmy to, żeby było bardziej jasne. Jeżeli chodzi o sekcję fuck-upową, może ona przyjąć dwie postaci. Mamy albo wadliwe, albo sprzeczne z umową jej wykonywanie. Jeżeli chodzi o wadliwość, wydaje mi się, że wielkiej filozofii tutaj nie trzeba. To jest to, co inżynier określiłby jako złe. Niezgodnie z zasadami sztuki, wiedzy technicznej, naruszamy rozwiązania projektowe. Jeżeli chodzi natomiast o sprzeczność z umową, to są takie przypadki, gdzie nie jest tak, jak się umówiliśmy, chociaż nie oznacza, że będzie źle. Bo na przykład przyjęliśmy, że dla określonych prac w mojej inwestycji generalny wykonawca zapraszać nie będzie podwykonawców. Ponieważ wziąłem tego GW, mając zaufanie do jego know-how, jego umiejętności w konkretnym obszarze i nie chcę, żeby dobrał jakiegoś Janka z ulicy, który w rzeczywistości będzie robił tę pracę, a dowiaduje się, że właśnie Janek robotę robi. I mimo że Janek może być wirtuozem swojej pracy, to umawialiśmy się, że na mojej budowie go nie będzie. I masz jako mój kontrahent pracować tak, jak się umawialiśmy i mogę wzywać Cię do tego, żebyś w ten sposób właśnie realizował inwestycje. Ważna zasada troszkę na boku. W ramach tego przepisu, jeżeli chodzi o tą sprzeczność z umową, z uwagi na prawnicze niuanse, nie wrzucimy tutaj nieterminowości. Warto o tym pamiętać. Jeżeli Twoja firma wykonuje kontrakty budowlane o wartości od kilku do kilkudziesięciu milionów złotych, to pracujesz przy takich inwestycjach jak nasi klienci. A skoro im jesteśmy w stanie pomagać z tematami takimi jak wykonanie zastępcze, Tobie też zapewne będziemy w stanie pomóc. W opisie filmu znajdziesz link z kontaktem do nas. Zobaczymy, co dla Ciebie możemy zrobić. Mamy więc sferę fuck-upową i z niej przechodzimy do sfery reakcji, czyli wezwania do poprawy.
które ty jako generalny wykonawca kierujesz do swojego podwykonawcy. W takim wezwaniu powinny się pojawić trzy obszary. Po pierwsze, co, czyli co jest źle. Musisz określić swojemu podwykonawcy, gdzie upatrujesz tych jego uchybień i tutaj ważna rzecz, bądź konkretny. Jest taki jeden ciekawy case, w którym zdecydował się podmiot realizujący budowę na to, że po długiej wymianie korespondencji na temat zarzucanych nieprawidłowości w budowie rzucił takie: słuchajcie, naprawcie wszystko, o czym pisaliśmy, albo wypadacie z budowy, albo wprowadzamy wykonawstwo zastępcze. Sąd później stwierdził, że taka hasłowość nie pozwalała temu, do którego piszemy, zweryfikować, co tak naprawdę ma poprawić, w związku z tym nie chwyciło. Uwaga dla Ciebie, konkretnie wylistuj, jakie rzeczy nieprawidłowe według Ciebie nadal są aktualne i jakich oczekujesz do poprawienia. I to jest drugi obszar, który musi pojawić się w wezwaniu, czyli jak. Napisałeś już podwykonawcy, co jest źle, teraz powiedz mu, jak ma być, żeby było dobrze. Tutaj też ważna uwaga, nie musisz być inżynierem, doktorem habilitowanym, jeżeli chodzi o ten konkretny obszar. Jeżeli nie masz kompetencji, żeby dyktować, wskazywać palcem, jak konkretnie należy usunąć nieprawidłowość, przepis cię do tego nie zmusza. Więc jeżeli idziesz i widzisz, że stoi woda w wykopie, a wiesz, że nie powinna stać, no to nieprawidłowością jest to, że woda stoi, a pożądanym dobrym stanem jest to, żeby woda nie stała. I już jak dobierze do tego odpowiednie środki podwykonawca, jest jego bólem głowy, po prostu ma być bezwodowo. Trzecia rzecz, która jest obowiązkowym elementem Twojego wezwania, to odpowiedź na pytanie kiedy. To jest ogromnie ważne, także włączamy większą koncentrację. Teoretycznie temat jest prosty, ponieważ musisz wyznaczyć swojemu podwykonawcy termin, który jest obiektywnie możliwy do dowiezienia. Czyli jeżeli beton nabiera wytrzymałości zgodnie z instrukcją producenta przez 28 dni, to jeżeli wyznaczysz swojemu podwykonawcy termin na betonowanie, panie, proszę wykonać wszystko i żeby już było wytrzymałe w docelowym standardzie na dni 14, no to to jest obiektywnie coś nie do dowiezienia. Więc tutaj warto mieć z tyłu głowy, że żeby ten termin był wyznaczony prawidłowo, co jest bardzo istotne dla powodzenia całej operacji, o czym zaraz powiem, musisz wziąć pod uwagę obiektywne, możliwe do zachowania standardy. Dobrą praktyką jest tutaj zrobienie nawet takiego lekkiego narzutu. Jeżeli mam wątpliwość, to dosypię troszkę tego terminu, żeby był nawet odrobinę dłuższy, żeby nie było wątpliwości co do tego, że to, w jakim oknie czasowym ma być zrealizowane te poprawianie umowy, jest jak najbardziej możliwe do dowiezienia. I rzecz ostatnia. Ona tak naprawdę nie wynika bezpośrednio z przepisów, ale radzę ją pisać. Groźba. I to spokojnie, nie chodzi o żadną groźbę karalną, że wiem, gdzie mieszkasz, gdzie twoje dzieci się uczą i tak dalej, i tak dalej. Spokojnie, sytuacja nie jest aż tak dramatyczna. Chodzi mi o zagrożenie wprost, że jeżeli ty, podwykonawco, nie zastosujesz się do tej mojej wyliczanki wezwaniowej, wtedy ja wprowadzę kogoś innego na twoje miejsce. Znowu, nie jest to wymagane wprost przez przepis, ale z jednej strony jest pragmatyczne, bo pokazuje, że rozmawiamy już na poważnie, a z drugiej strony, jeżeli już w przyszłości będziemy musieli trafić do sądu, to też jest dobrze widziane przez sędziego, że mogę pokazać, proszę bardzo, dałem szansę, wręcz wskazywałem, że jeżeli nie zrobisz tej poprawy, będzie działał ktoś inny. Robiłem co mogłem, żeby się udało, to z winy tego podwykonawcy tematu nie dowieźliśmy razem. I wracamy wyżej do osi czasu. Wysłałeś swoje wezwanie, no i czas leci. Dalsze kroki uzależnione są od tego, czy nastąpi bezskuteczny upływ tego terminu. Zanim przejdziemy do konsekwencji, które nastąpią przy tym bezskutecznym upływie, podrzucę Ci tutaj taki jeden protip wynikający z orzecznictwa. Jeżeli na tym etapie dostaniesz feedback od podwykonawcy pod tytułem ja nie zamierzam tego naprawiać, to nie musisz bawić się w czekanie, aż upłynie ten czas. Nie musisz siedzieć z założonymi rękami do końca kreseczki. Z tego prostego względu, że wyznaczenie tego terminu służy ochronie podwykonawcy. Więc jeżeli ja zachodzę do niego i mówię, panie Janie, no przykro mi, ale standard tych robót ziemnych to jest taki, że nie jest to absolutnie akceptowalne. Tu jest moje wezwanie, proszę się do niego zastosować. I w odpowiedzi słyszę, panie Łukaszu, z całym szacunkiem, ja to w tej ziemi robię od czasów, kiedy pan jeszcze, jeżeli chodzi o roboty ziemne, to siedział w piaskownicy z grabkami i wiaderkiem. Także nie będzie mnie pan uczył, młody człowieku, jak moją robotę robić, niczego nie zamierzam zmieniać. Jeżeli jest taki feedback, nie ma na co czekać, bo wiadomo, że podwykonawca niczego nie zmieni. W związku z tym mogę przeskoczyć całą tą sekcję i przejść od razu w konsekwencje. Aha, jedna ważna uwaga. Tutaj oczywiście musisz zabezpieczyć sobie plecy odpowiednim udokumentowaniem tego, że podwykonawca na naprawę, mówiąc brzydko, się wypiął, bo jeżeli będzie to paszcza w paszczę, to kiedy spotkacie się w sądzie za parę ładnych lat, padnie oczywiście takie: ja do pana Łukasza? Takie nigdy w życiu, wysoki sądzie. Szanuję człowieka nad wyraz, nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. A to ty musisz udowodnić, że była odmowa zmiany sposobu pracy. Okej. Wchodzimy w ten rewir czasowy, gdzie już strzałka nam się zamyka, termin upłynął i tutaj et voilà, Możemy powitać na placu budowy nową firmę, wykonawcę zastępczego. Tak wygląda ta procedura. To teraz przejdźmy dalej do kwestii pieniężnych, ponieważ jak człowiek już się pojawił, to trzeba się z nim rozliczyć. I mamy też tego poprzedniego podwykonawcę, więc z nim też trzeba się jakoś rozliczyć i oddajmy to na prostym schemacie. Powiedzmy, że miałeś podwykonawcę dla łatwej matematyki na 2 miliony złotych. To jest ten podwykonawca pierwotny. Przerobił 50% swojej umowy, czyli równy milion. I na tym etapie niestety posypała się współpraca, stwierdziłeś, że będziesz to finalizował z kimś innym. Ta druga firma za dokończenie policzyła sobie już, niech będzie 1,5 miliona. To był podwykonawca zastępczy. Z Twojej perspektywy całość tej operacji zamyka się w kwocie 2,5 miliona. Żeby było łatwiej, przyjmijmy, że ten milion pierwszy, jeżeli chodzi o pierwszego podwykonawcę pierwotnego, rozliczyliście. Tutaj nie ma żadnych uwag, roboty są w porządku, później było gorzej. Masz więc sytuację, gdzie zapłaciłeś już podwykonawcy pierwotnemu 1 000 000 złotych, podwykonawcy zastępczemu masz do opłacenia 1,5, ponieważ zawierasz z nim normalną, odrębną umowę i to jest jego kontrakt. No i widzisz już, że całość masz zamknięte na 2,5. W związku z tym prawidłowe rozliczenie polega na tym, że do swojego tego pierwszego partnera niedoszłego upominasz się o nadwyżkę tego, co miałeś zapłacić. Czyli pół miliona to jest coś, co ostatecznie będzie mogło wrócić do twojego pierwszego kontrahenta, czy może inaczej, będzie miało wrócić do ciebie, od niego, jako nadwyżka za to, co cię kosztowało. I kilka uwag praktycznych. Nie musisz szukać na siłę najtańszego rozwiązania na rynku, które pozwoli zachować ci budżet, ten umówiony pierwotnie. Prawda jest taka, że często się go nie znajdzie, z tego prostego względu, że mało kto chce wchodzić z wielkim zapałem na cudzą robotę, rozgrzebaną, na cito, to kumuluje swoje wymogi. Ponadto upłynęło troszkę od czasu od tego pierwszego podwykonawcy, jego oferty, więc ceny też poszły trochę w górę. Standardem jest to, że będziesz płacił więcej. Niemniej nie zachęcam do zabawy w taki szlachta się bawi, kosztów nie liczy, czyli dzwonisz do zaprzyjaźnionej firmy i mówisz, no cześć, co tam u was? Słuchajcie, jest taka opcja, wprowadzamy za tego podwykonawcę naszego nieszczęsnego nową firmę.
Wiesz co, weźcie, złóżcie ofertę, tak wiesz, plus dobre kilkadziesiąt procent, tym i tak się później podzielimy, bo to będzie wrzucone na niego ostatecznie. Takie mechanizmy, każdy ma swój kompas moralny, możesz kombinować, oceniać to we własnym zakresie. Ja mogę powiedzieć tylko, że to jest wystawianie się na to, że sąd nie przyzna ci całej kwoty, ponieważ podwykonawca w tym scenariuszu, który opisuję, jak najbardziej może bronić się tym, że koszty są przesadzone. Dla swojego bezpieczeństwa dobrą praktyką do wrzucenia w narzędziową skrzynkę z know-how jest złożenie co najmniej kilku zapytań ofertowych do różnych firm, żeby można było pokazać później: Wysoki Sądzie, proszę bardzo. Tu są 4 maile, które wysłałem do różnych firm podwykonawczych z zapytaniem, czy wejdą na tą robotę. Dwie z nich mi odpowiedziały, wziąłem tą tańszą. Rynek za tyle był w stanie mi to wykonać. Jest to całkiem już dobrze zabezpieczający generalnego wykonawcę, taka otoczka dokumentowa. I na koniec dwie rzeczy bardzo specyficzne, które warto uregulować sobie, jeżeli chodzi o podwykonawstwo zastępcze, siadając nad swoją umową. Jest ich o wiele więcej, ale takie dwa konkrety, które są o tyle potrzebne, że przepisy nieszczególnie wyjaśniają nam, jak się w tym obszarze zachowywać. Pierwsza to odpowiedzialność za wady z tytułu rękojmi czy gwarancji jakości. Druga to kary umowne za niedochowanie terminu. Zacznijmy od tej rękojmi. Mamy sytuację, gdzie działa nasz ten podwykonawca pierwotny i powiedzmy, że zrobił 70% zakładanego przerobu. Na tym etapie wprowadziliśmy podwykonawcę zastępczego. On dokończył pozostałe 30%. Mamy więc odcinek robót A, odcinek robót B, które realizowały odrębne firmy i siłą rzeczy mamy też całe roboty. I cały problem z odpowiedzialnością za wady sprowadza się tak naprawdę do literki C. Kto to ma naprawiać? Ponieważ z perspektywy podwykonawcy, tego pierwotnego, najbardziej pożądanym jest argument, no cóż, ja zrobiłem swoje, odpowiadam za swoje, niech ten, który robił odcinek B, naprawia tam, jeżeli coś się wysypało, ponieważ te odcinki B i C będą się w tym zakresie pokrywały. Z perspektywy tego, kto zleca roboty, generalnego wykonawcy, to mogę Ci od razu powiedzieć, że ten syndrom takiego rozdziału wyraźnego ma więcej niż jeden problem. Pierwszy podstawowy to jest ten, że kiedy cokolwiek się zepsuje, to nie wiem, czy kojarzysz ten mem ze Spider-Manem, że dwa stoją i pokazują tak na siebie, to będzie ten syndrom. Podwykonawca pierwotny będzie mówił, że to dał ciała podwykonawca B, a podwykonawca zastępczy będzie pokazywał palcem na tego pierwotnego i powodzenia w wyszukiwaniu prawdy. Tym bardziej, że nie każde roboty budowlane dadzą się tak wygodnie podzielić, przeciąć jak nożem, jak jakaś infrastruktura liniowa, droga czy kolej, gdzie będzie można łatwo odciąć, kto gdzie odpowiada.
Budowy integralne też jak najbardziej są obiekty budowlane i to, co w budynku chociażby da ciała podwykonawca pierwotny, może rzutować na roboty podwykonawcę zastępczego i vice versa. Dlatego moją rekomendacją jest, żeby napisać wprost, jak widzisz odpowiedzialność za wady, które wysypią się w całości robót. Naturalnie z perspektywy generalnego wykonawcy pożądanym jest, żeby to podwykonawca pierwotny odpowiadał de facto za całość robót, nawet jeżeli fizycznie ich nie realizował, no ponieważ wtedy odpada ten problem z szukaniem odpowiedniego winnego do naprawy. I drugi obszar, o którym mówiłem, to kary umowne, te związane z terminem. Generalnie, jeżeli wprowadzimy wykonawstwo zastępcze, jest duże prawdopodobieństwo, że posypie się też termin, ponieważ jesteśmy już w jakimś sporze, człowiek już ma zepsute roboty, trzeba to naprawiać, trzeba było szukać zastępcy i tak dalej, i tak dalej. I to łatwo wyłapać, jeżeli chodzi o skalę tego problemu, na prostej osi chronologicznej. Powiedzmy, że tutaj w momencie A mamy zakładany odbiór końcowy naszego podwykonawcy pierwotnego. Przez te wszelkie problemy i trudności przesunął nam człowiek, przewiózł ten odbiór i w pewnym momencie jako generalny wykonawca tutaj w literze B tracisz już do niego cierpliwość i wprowadzisz te podwykonawstwo zastępcze. Podwykonawca zastępczy robi roboty i powiedzmy w prostszym scenariuszu kończy je na literze T, czyli tutaj de facto masz swój odbiór końcowy, dostajesz jako GW całość robót, które chciałeś dostać od podwykonawcy. W kontrakcie, w umowie podwykonawczej widzisz kary umowne. Zirytował cię ten twój podwykonawca, stwierdzasz, dobra, naliczamy. Tak wychowawczo. Pytanie tylko, do kiedy naliczamy? Czy do litery B, bo tu już wszedł na budowę ktoś inny i cóż, dlaczego ma płacić za czas jego prac podwykonawca pierwotny? Czy może naliczamy do litery C? Ponieważ jako GW to w tym momencie dostaję roboty, które miałem dostać, więc czemu z kolei zwalniać z odpowiedzialności tego mojego podwykonawcę pierwotnego? A jeszcze ciekawiej zrobi się, jeżeli dodamy sobie do układanki literę T, bo okaże się, że ten podwykonawca zastępczy też nie był najszczęśliwszym wyborem i przewiózł cię z terminem względem swojego czasu realizacji zakładanego w umowie na dokończenie. Moją odpowiedzią na wszystkie te pytania jest po prostu uniknąć problemu, zanim się pojawi, przemyśleć, jak chcesz chłostać tak karowo swojego podwykonawcę, tego nierzetelnego, i wpisać to wprost w kontrakcie. Czy widzisz te obciążenie do momentu B, czy do momentu C, albo do jakiegoś innego wybranego przez Ciebie. Jednoznacznie, zero-jedynkowo wyłączamy sobie ból głowy, zanim się pojawi.